Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Team Fortress i dzisiaj jest ze mną...
McKrygon, witam was wszystkich.
Tak, Krygona pewnie znacie już z naszej serii Pikselowa Kraina. Więc, okej, ja gram Pyro,
A ja grubym.
Krygon gra grubym i ja będę go osłaniał, a on będzie napieprzał.
To, czyli jak zwykle.
Generalnie ciężko mi było się pogodzić z tym, że będzie grał grubym. No i już cię zgubiłem, okej, spoko, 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 spoko.
Krzyczę medek jak coś. Mam troszeczkę długi nick, no ale to wiesz, ze względu, że gram w MW2.
Ej, what the hell, gdzie jesteś?
Jestem koło tego wózka.
Aha, okej, dobra.
Ups, ścięło mi się coś.
Okej, to ja pcham wózek.
Szydo. Szpieg jest za mną.
Fuck, śpię.
No właśnie.
No jeszcze mi fraga. No już myślałem, że mi fraga. Gdzie ty jesteś do cholery?
Na spawnie teraz.
No, zabił cię.
<laughs> No przykro mi, zaszedł mi tak od tyłu.
Ja pcham wózek, żeby nie było.
Aha, to już tam pędzę.
Dzisiaj sobie muszę kupić właśnie CD Action, bo słyszałem, że wyszło dużo wiadomości dotyczących koda Black Opsa dwójki.
No. Interesujące właśnie. Może sobie zakupię.
Ja... Fuck, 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 fuck.
Co jest?
A to... Czekaj, może jeszcze zginie. Dobra, mam już 5 killów.
Medyk, czekaj.
Ja najpierw sobie myślę, że zakupię właśnie jedynkę, bo słyszałem, że jest bardzo fajna fabuła.
Fuck. Mogłeś powiedzieć, że ma medyka. Nie wiem. Ogólnie jedynka mi się bardzo spodobała.
A masz jedynkę?
Mam jedynkę Black Opsa. Spodobała mi się. Fajna fabuła.
A teraz jest bodajże za 8 dych można kupić Black Opsa dwójkę, jedynkę.
Wciągająca. A nie wiem, bo się jakoś nie interesowałem teraz ceną, ale wcześniej no... Cena była ciut wysoka.
Ale teraz właśnie niedawno nawet miałem kupić, szczerze mówiąc, ale kupiłem sobie tego Splinter Cella i trochę żałuję, szczerze mówiąc.
Fuck. No jakoś tam za Splinter Cellem nie przypadają, szczerze mówiąc.
Ale jak odpaliłem go w ogóle, już mi się...
Fuck, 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 fuck.
Ja kupiłem kompletnie na ślepo.
Aha. No.
Nie, bez medyka się nie da grać.
Okej, to ja zmieniam ten na medyka.
No. Tak będzie lepiej, bo to sam lecę.
No i jeszcze mnie jakiś ciul zabił. Gruby.
<laughs> No, przykro mi, ja już... No, jestem ostatnim w rankingu, więc...
Ale już wbiłem sobie 6 killów, to nieźle jest.
No. Ja mam 0 killów.
A ty nagrywasz mikrofonem, czy z laptopa?
Nie, nagrywam mikrofonem. Mam przy słuchawkach.
Ja tu znalazłem ostatnio do grubego, znaczy do medyka nawet taki bajer.
Nie do medyka, to ja mam sporo rzeczy.
Ej, a jak to jest z medykiem? Bo ja szczerze mówiąc mało nim grałem. Jak ja cię uzdrawiam, jak ty kogoś zabijesz, to mi też kill wlatuje?
Asysty ci lecą.
Aha, asystę, okej. Okay.
Dzięki. Się koleś. Fuck, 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 fuck. No fuck.
Kurwa, nie zdążyłem. A, gościu się już wiesz.
Gość już jest medykiem, no to wiesz, i ma Tomisława. To troszkę daje, jakby nie było.
A właśnie o co chodzi z tym deszczu, tacy czasami tam czerwoni cali?
A, nie, wtedy jak jesteś medykiem, masz to całe Uber coś tam, nie? No to wtedy przyciskasz prawy przycisk myszy i to ci leci.
Ale to trzeba znaleźć.
Nie, tu widzisz, procenty ci lecą. Ile masz?
Aha, okej, świetne. Bo ja w ogóle nie grałem medykiem praktycznie. Ej, kurde!
Fuck!
Nie widziałem. Znaczy się zauważyłem go, jak już cię <laughs> zarąbał.
Też nie, ja nie widziałem w ogóle.
No, a ping już mi spadł do 19. Jak wchodziłem, miałem 150.
O, czekaj, ktoś mnie wyzwał. Akceptować czy? Admin jakiś. No to z ciekawości tak. O, shit.
No, cię zatłukli.
No, zaciulał mnie. Odrzucam, nie chcę się z nim bawić.
No chodź, no chodź. Chciałem pchać wózek.
No. Jak tak dalej pójdzie, to klasę zmienię.
No, przecież nie musimy tak w sumie... Dobra, pcham wózek.
W sumie.
Nie, medyk pcha wózek, uwaga.
<laughs>
Ja jestem koło wózka, chodź tutaj.
Okej, okej. Aha.
Jak medykiem przepchnę tam wózek.
Tam się zdziwił. Czekaj, tutaj.
Dobra. Pchaję ten wózek cały czas tutaj.
Ja pójdę na bok, będę osłaniał ludzi z boku.
Ej, to była jakaś aktualizacja, że... Nie, chyba nie, zresztą nie, nieważne. Ale ma fajną, ja bym chciał tą spluwę do tego.
Fuck, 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 fuck. No, żebym się wyrwał.
Wykopać lala, nie wiem. No, wezmę tak.
Wykopiemy. <laughs>
Ja tu leczę w ogóle innego grubego, gdzie ty jesteś?
Wiem, Karola widzę. Teraz jestem na spawnie, no fajnie.
Ta, jest git.
Aha, a nie! Jak patrzę na wynik właśnie, to mam... Jak mi zabije gruby, to mam właśnie.
Ja jednego zabiłem. No tak, leci ci asysta. Właśnie widzę, to lepiej idzie niż mi na tym serwerze.
Fuck, chciałem użyć tego gówna. Ale wygraliśmy chyba. Tak, wygraliśmy.
No, a wygraliśmy, tak. No. To następnym razem może jakiś lepszy serwer znajdziemy, bo
No trochę lipa jest.
na tym mi coś nie idzie. Ogólnie to są bardzo doświadczeni ludzie. Z tego co widzę.
Tak myślisz?
No to już grałem na tym serwerze, to serio, po prostu to jest masakra.
Mapę zmieniają, no.
No.
Dobra, to kończymy, no nie?
No chyba tak, no.
Dobra, to mam nadzieję, że wam się podobało i... O nie, teraz będzie ta mapa, której nie znoszę.
Egipt, no też nie lubię.
Jeżeli chcecie... Ja w ogóle się gubię na niej. Jeżeli chcecie więcej filmików z McKrygonem, to spoko, McKrygon też nagrywał to na swój kanał, więc jeżeli chcecie oglądać z jego perspektywy, to wbijajcie.
Spoko.
A tymczasem... Ej, z przyzwyczajenia włączyłem teraz grubego. A tymczasem...
Ty ja w takim razie medyka.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, cześć.
Czołem.